Witam serdecznie. Proszę zobaczyć, jak można rozwiązać takie zadanie. Dokończ zdanie. Liczba 5 ósmych w zapisie dziesiętnym to 5 ósmych. Jest to ułamek zwykły i mamy go zamienić na ułamek dziesiętny. Przypominam, że kreska ułamkowa zastępuje nam znak dzielenia, czyli wystarczy licznik piątkę podzielić przez ósemkę i wyjdzie nam ułamek dziesiętny. 5 ósmych to inaczej 5 podzielić na 8. No i takie dzielenie wykonam sposobem pisemnym. W piątce ile mieści się ósemek? 0. Dostawiam przecinek i dopisuję do piątki 0. I teraz 50 podzielić na 8. To jest 6, bo 6 razy 8 to jest 48. Odejmujemy, zostaje 2 reszty. Jesteśmy po przecinku, więc możemy dopisać kolejne 0. 20 podzielić na 8 to jest 2, bo 2 razy 8 16, odejmujemy, zostaje 4. Do czwórki dopisujemy 0. 40 na 8 to jest 5, bo 5 razy 8 40. Więc wyszło nam 625 tysięcznych, czyli 5 ósmych to jest 625 tysięcznych i to jest nasze rozwiązanie. Dziękuję bardzo i życzę miłego dnia.